Cześć, dzisiaj mamy śmieszną zabawkę. Może poznajecie, co to jest?
Czekaj, zrobię zbliżenie.
Tak.
Tu jest <laughs> kibelek, ale nie pusty, bo z wodą.
Tak. Mhm. Ja w tym czasie idę po to.
I... A co to jest w środeczku? Wygląda jak piasek.
Tak, piasek. Ta, ta, ta.
Idzie gwiazda?
Oto flaming.
Gwiazda odcinka Flaming.
Flaming. Dzisiaj będziemy testować flaminga i zobaczycie, jak on działa.
Dobrze.
Najpierw trzeba go nakarmić. Dam mu trochę jedzonka.
Pewnie wsyp. Wsyp ile potrzeba.
Sprawdzę, co on działa.
To brzmiało, jakby był jeszcze głodny, wiesz? Może nam opowie coś o tym flamingu.
Ten flaming jest bardzo śmieszny.
Czy on powtarza słowa?
Tak. Powtarzam. Karmię go. Takie śmieszne dźwięki na końcu wydaje. Chyba trochę dużo się najadł. Teraz czekamy, kiedy on powtarza, co my.
Wow. Flaming i WC, co tu może pójść nie tak? <laughs>
Dlaczego nie ma jedzonka? Cały czas nie słyszę piosenki.
Jeszcze jest głodny, to mu dosyp jeszcze.
Dobrze.
Może jest dzisiaj bardzo głodny.
Chyba tak.
Tak piszczy, jakby chciał jeść. O, je. Mlaszcze.
Jak najwięcej jedzenia znajdę. Chyba coś zadziałało.
<laughs> Tak, brzmi, jakby jadł.
Tak. To znak musi być do kibelka.
O nie! Nie rób tego na stole! Zdążył! Uff! <laughs> Flamingo! <laughs>
Takie śmieszne dźwięki są.
Czekaj, zobaczmy na niego.
Tak.
<laughs> Dobra, zajrzymy mu pod pióro.
Woda. Zrobił mini kubkę.
Zajrzymy pod pióro.
On zrobił więcej kubki.
<laughs> Ale zabawka.
O, ale śmieszne. Chyba się już najadł.
Nie wierzę, że nagrywam film o flamingu, który robi kupkę, ale było warto. Fajna zabawka?
Tak, fajna. Subskrybujcie i lajkujcie.
Jeżeli chcecie więcej takich śmiesznych zabawek do testowania.
Tak, to zrobimy.
Do zobaczenia!
Subskrybujcie i lajkujcie mój kanał.
Pa, pa!
Pa, pa, patki.